Wow!
Haj tu, mamy zimę, a wy domagacie się filmu ze sto pięćdziesiątki. Niestety warun nie pozwala, bo jest wszystko w kit oblodzone. W związku z tym specjalnie dla was odkopałem na kompie materiał jeszcze z jesieni, gdy jeździliśmy na osiemdziesiątkach piątkach razem z Sebolem i o sto pięćdziesiątce w ogóle nie było mowy. Więc oblukajcie sobie, jak ciśniemy z Sebolem nasze osiemdziesiątki piątki. No i oczywiście nie mogło zabraknąć Suwix, strzel go, wiesz co i jak, social media, ogarnij sobie. No i co? Lecimy się ścigać i dojeżdżać na tor.
O kurde, nieźle. Ale... Uuu! Trójka! To będzie... O kurde! Lecimy na tor. Na razie takimi dróżkami, ale poryte przez dziki tu jest. Ale Sebol leci. Uh!
Wow, no i przeleciała C R F A cztery i pół. Stop klatka! Zaraz zobaczycie miejsce, w którym otopiłem mojego M R F A sto czterdzieści H Q. No i musiałem niestety w nim wymienić calutki silnik. Więc jeśli chcecie to zobaczyć, to tutaj macie film. Wleciałem do tej kałuży aż po sam pas. Ledwo z niej wyszedłem, a żeby wyciągnąć tego M R F A, łopanie, nawet nic pan nie mów. To mnie właśnie nauczyło, żeby nie wlatywać w takie kałuże, których totalnie nie znam. I bez zbędnego przedłużania lecimy dalej.
Oh my god.
Kur. Ale kamlotu.
No jak widać, nauka poszła w las, a nie w nas, bo nadal sobie kałuże zaliczamy.
Ale bandy. Uh.
A teraz taki taktyczny skoczek.
Ale zarąbiście. Błotko jest. No i to mi się podoba.
O kurde, ale Sebolek miota.
No i jesteśmy na torze.
No to teraz taka szybka pojeżdżawka z Sebolem.
Wow! Jest dobrze? No dawaj go. Trzy, cztery. Ale żeś wyleciał. Kurde, teraz ja. Ta.
Dobra, zapoznałem się z torem, miałem okazję nawet go skosztować, więc teraz zrobicie ze mną jedno całe kółko.
Uh. Jest naprawdę szybko.
No i co, po jazdkach mi się mega super jeździło na torze na Morasku. Jest mega fajnie, bardzo tor techniczny. A jak tobie, Sebol?
Mega fajnie, ja tu zawsze jeżdżę.
Tutaj jest taki tor lokalny Sebola, więc on tutaj obeznany. Każdy zna- zakręt ma na...
Dwóch seboli.
No. Sebol zna każdy zakręt, ma go w małym paluszku. No i co?
Wszystkie, my, wszystkie myszki go znają na polu.
<laughs> No i co? Dzięki, Sebol, za jazdę, dobrze było.
Dzięki również.
I do następnego razu. Na razie, a jak chcecie, to strzelcie do Nighta.
Nara.
Nara.